E, ale myślę sobie, że jeszcze powinnyśmy powiedzieć chyba coś o tym, jak odmawiać w takim razie grzecznie.
O tak, koniecznie. Słucham.
E,
<laughs> Jak to zrobić? Znaczy, wiesz, trochę już o tym mówiłyśmy, nie?
No.
Że dużo zależy. Ja zawsze tak mam, y, nawet jeśli w pierwszym momencie, y, coś mnie powiedzmy zirytuje, jestem cholerykiem, więc zdarza mi się, no to zaraz jest ta, ta druga myśl, o czym mnie to informuje, nie?
Mhm.
Albo czego właśnie klient nie zrozumiał. Najczęściej mam tak, że ktoś czegoś nie zrozumiał po prostu i zakładam, że chodzi o to, żebym wytłumaczyła. Na czym, no.
Na przykład. Mhm. Ja też sobie myślę, że wiesz, że nas coś odpala i musimy się zatrzymać, żeby w ogóle wiedzieć, co my czujemy, nie?
Mhm. Mhm.
Czy my czujemy złość, czy my czujemy frustrację, czy my czujemy smutek, czy my czujemy zazdrość. No tam jest, y, bardzo dużo może być jeszcze niuansów, nie? W sensie klient nas jakoś pobudził.
Mhm.
To jest pytanie, co on nam zrobił tym, nie?
No tak.
Y, to jest raz. Natomiast jeśli czujemy, że, y, że to nie będzie dobry pomysł, <laughs> że to raczej nie wypali, to ja bym zawsze na początku podziękowała za propozycję. To jest zawsze w dobrym tonie po prostu, że ktoś o nas pomyślał, bo to jest jakaś forma docenienia, nie?
Mhm. Mhm.
Jakby nie patrzeć. E, po drugie bym podała powód, dla którego ta współpraca nie może być, em, podjęta.
Mhm.
Nie trzeba wchodzić w szczegóły. E, o-, optymalnie, <laughs> żeby nie trzeba, nie można też było z tym dyskutować, w sensie, że wiesz, że my jesteśmy przekonani, że już ten klient nie, to nie jest dla nas dobry pomysł i powiem, że w tym miesiącu nie, on to powie, to przyjdę za dwa <laughs> miesiące, nie? I znowu trzeba będzie coś innego wymyślać.
Mhm.
Że, także szczera ta odpowiedź powinna być, ale bez, wiesz, e, nie podoba mi się, nie wiem, e, nie, nie podoba mi się pan, więc nie czuję, nie? To nie jest, nie czuję, że to będzie dobry pomysł, to, to, to nie jest ten kierunek, tylko bardziej, że, e, że no nie wiem, to nie jest rzecz, którą mam w swojej ofercie na przykład, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie ro-, nie robię takich rzeczy. Albo że w tym momencie nie, ym, aktualnie nie ma, nie ma czegoś, y, nie mam przestrzeni na tego typu współpracę. Dobrze jest kogoś polecić, jakby w zamian, nie?
Mhm.
I nie zostawiać tak tej osoby na lodzie, tylko jakąś wykazać inicjatywę i trochę proaktywnie się zachować i, i podpowiedzieć kogoś, kto mógłby być zainteresowany tą usługą, kogo możemy oczywiście polecić z czystym sercem, nie?
Mhm. Mhm.
Żeby to nie był jakiś przypał później jeszcze większy. Ewentualnie, jeżeli, e, to nie jest tak, że my odmawiamy, bo, e, bo czujemy, że ktoś jest, e, w cudzysłowie bucem, tylko po prostu nie mamy przestrzeni, to możemy jakby zostawić otwartą furtkę, że być może kiedyś uda nam się jeszcze współpracować. No i, i co jeszcze? E, i, i życzyć powodzenia chyba, nie? W osiągnięciu swojego celu.
Mhm. Mhm.
No szczerze, nie tak, nie, nie ironicznie <laughs> i sarkastycznie.
Jasne.
Powodzenia.
Jasne. Sorry, tak sobie ten, y, analizuję, bo właśnie, y, analizuję sobie sytuację, w której odmówiłam i chyba muszę się pochwalić, że ujęłam wszystkie te, te punkty, które wymieniłaś, także no.
Mhm. No to super. No to niepotrzebnie mnie zapraszasz. No.
No dobra, no. Ale ten <laughs> możesz jeszcze powiedzieć, czy tobie się zdarzało odmawiać klientowi, y, usługi?
Zdarzało się. Z, z różnych przyczyn zdarzało się.
Mhm.
Zdarzało się, y, kiedy, y, na przykład czułam, że totalnie po prostu komunikacyjnie, y, tam jest jakaś przepaść i my się po prostu nie dogadamy, nie?
Mhm.
Że jakby, że ja nie będę, y, albo w przypadku, kiedy projekt mnie nie jarał.
Mhm.
Się, y, na przykład czułam, że no nie wejdę w niego tak całym sercem. To było dosłownie na palcach jednej ręki można takie przez te lata policzyć, no ale zdarzały się takie sytuacje, nie? Że z jednej strony ja nie miałam czasu na przykład, ale z drugiej strony też czułam, że nie miałabym w sobie zapału, żeby wygospodarować ten czas, rozciągać dobę, yy, i że nic na siłę, bo nie dam z siebie stu procent, nie?
Mhm.
Ta tematyka nie jest moja.
Mhm.
To wtedy odmawiałam. Odmawiałam też, jeżeli, y, zdarzały się takie przypadki, że... A to raz mi się zdarzyło już w trakcie współpracy, że ktoś, y, próbował bardzo naciągnąć, jakby, y, trochę udawał głupka, jeżeli chodzi o warunki współpracy, obiecał swojemu klientowi coś, co ja miałam dostarczyć i chciał dostarczyć cztery razy tyle, niż się umawialiśmy.
Mhm. Aha, okej.
A potem, kiedy ja kulturalnie zapytałam o to, no to jaki to ma wpływ na wycenę, że klient tamten dostanie cztery razy więcej, jak wyceniałam coś innego, to była obraza i właśnie szantaż, że w takim razie już nigdy więcej nie będzie współpracy i coś tam.
Mhm. Mhm, mhm.
I było bardzo, bardzo w jego zamierzeniu tej osoby mającej mnie dotknąć komentarze i to było takie... Ja, ja, ja do tej pory jestem zszokowana. To ja ci, pamiętasz, mówiłam ci wczoraj, że, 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 że odkopałam jedną, e, konwersację, żeby sobie przypomnieć klimat i jak po przeczytaniu tego po roku, ja dalej jestem w szoku, że ktoś mający się za profesjonalistę mógł coś, komu, coś takiego napisać komuś innemu.
Mhm. Mhm.
Szok. No, zdarzało się. Ale to są w-, na szczęście rzadkie, rzadkie sytuacje u mnie, nie?
Mhm.
Ale no, ja myślę, że w każdym biznesie to występuje.
Mm, fajnie, że też każda taka sytuacja nas czegoś uczy. E, mnie na przykład uczy, żeby wyceniać, mm, rzeczy, które są poza ofertą i po prostu jeśli ktoś oczekuje czegoś albo chce coś więcej, no to ja już mam gotowy cennik i wysyłam i wiem, dobrze, nie ma problemu, tylko to będzie pięćset złotych więcej, tak?
Mhm. Jasne.
I zawsze się śmieję, że jak widzę dziwne zapisy w umowie, to z-, myślę sobie, jaka sytuacja za tym stoi, że ktoś, wiesz, na przykład, y, u fotografów ślubnych, że, y, wpisują sobie, że proszą o, e, nie wiem, dostęp do gniazdek albo o zapewnienie jakiegoś posiłku i tak dalej.
<laughs> Tak.
I są takie rzeczy, które na pewnym etapie wydają ci się oczywiste, a potem jeśli dla kogoś to nie jest oczywiste, to wpisujesz to w umowę.
Mhm.
<chuckles> I
No tak, ale to jest bardzo ważne. Ale to jest też coś, czego się uczysz chyba z czasem, nie?
Tak, tak, zdecydowanie.
Jak się raz zawalisz, to już później tego pilnujesz, nie? Raz ktoś ci się, e, klepnie termin ileś tam miesięcy do przodu, a później nagle zniknie, a ty nie masz co wtedy robić, no to już później pamiętasz, żeby brać zaliczkę, nie?
Mhm. Tak, albo Dopisuję, że można poprawki zgłaszać do, nie wiem, tygodnia od odebrania, tak?
Jak jest
Albo, albo maks trzy.
No właśnie. Wysyłasz ofertę, nie mówisz, do kiedy jest, a potem pół roku później się zastanawiasz, jak to powiedzieć, że już twoje usługi są dwa razy droższe, no to na przyszłość już będziesz tą, tą datę wkładać w, w P D F-a z ofertą na przykład, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Czy maila. No, to jest, e, bi-, własny biznes to jest niekończo-, niekończąca się lekcja.
Prawie
<laughs> Ciąg trudnych lekcji.
tak niekończąca się prawie jak ten podcast. Muszę go zakończyć.
No. Dzięki wielkie, że, że
Ja ci dziękuję bardzo. E, powiedz jeszcze wszystkim, gdzie cię znaleźć, jak cię szukać.
Okej, okej. E, biznesowa skrzydłowa kropka p l bez polskich znaków. E, to można zapisać się na newsletter Biznesy i Romanse, który staram się bardzo wysyłać co piątek.
Polecam.
Oraz można mnie spotkać, dziękuję, można mnie spotkać również na Instagramie, acz ostatnio dość rzadko, choć, e, można mnie zaczepiać w D M-ach. E, pod biznesowa deseczka skrzydłowa, też bez polskich znaków. E, tam jestem. Oraz w dwóch podcastach, e, które, <laughs> które są takie, e, malutkie. E, Brandka i, e, Biznesy i Niuanse, to jest świeża rzecz sprzed kilku miesięcy. I tam jest właśnie ogrom, e, rzeczy na takie przypałowe sytuacje, ogrom ważnych informacji ze strony, e, z jednej strony kreatywnej, a z drugiej strony właśnie od strony księgowo-prawnej jest druga rozmówczyni, Agnieszka Sołtysiak-Zagożdżon, i bardzo Wam polecam to, bo myślę, że jakbym miała Biznesy i Niuanse do odsłuchania kilka lat temu, to by te wsz-, rzeczy, o których dzisiaj rozmawiałyśmy, w dużej mierze nie wysko-, nie występowały, nie?
To słuchajcie, do mojego następnego odcinka jeszcze dwa tygodnie, także zapraszam odsłuchać Biznesy i Niuanse.
Tak. Nie, ale myślę, że nasz ten też był po-, pouczający dziś, Justyna, wiesz? Myślę, że wyciągną dużo z niego.
Cieszę się bardzo. Też tak myślę, a w ogóle to lubię nagrywać podcasty, więc <laughs> miło się rozmawiało.
Tak, e, potwierdzam. Mi również bardzo miło. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie. I czekam za rok na trzecie. Zapiszę sobie w kalendarzu od razu.
Dobra, za rok.
<laughs> dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Dzięki wielkie, cześć.
Dzięki wielkie.